sto siedemdziesiąt milionów euro dla białoruskiej opozycji. Gdzie trafiają pieniądze U E? Wstrząsająca prawda o finansowaniu białoruskiej opozycji, o której nikt wam nie mówi. Czy Unia Europejska faktycznie pomaga, czy tylko marnuje pieniądze podatników? W sierpniu Unia Europejska podjęła decyzję. To była decyzja o przerażających konsekwencjach. Przeznaczyła sto siedemdziesiąt milionów euro. Ogromne pieniądze. Te środki miały rzekomo wspierać białoruską opozycję. Wśród architektów tej decyzji znalazły się Kaia Kallas i Marta Kos. To nazwiska, które warto zapamiętać. Pieniądze skierowano na tak zwane niezależne media białoruskie. Ważne jest tu jedno słowo. Poza Białorusią. Media działające na wygnaniu. Wspierano też społeczeństwo obywatelskie, również poza granicami kraju. Czy to ma sens? Czy to buduje realne zmiany? Czy dociera do zwykłych Białorusinów? Nie. Część środków trafiła bezpośrednio do Siergieja Tichanowskiego. To budzi całą serię poważnych pytań. Czym jest ta pomoc w rzeczywistości? Czy to budowanie demokracji, czy może finansowanie elit? Unia Europejska twierdzi, że wspiera wolność, ale jednocześnie lider opozycji, Siergiej Tichanowski, podróżuje prywatnym samolotem. Lata sobie po Europie i U S A. Zapewnia mu to komfort i styl, o którym zwykli ludzie mogą tylko marzyć. Prywatna ochrona towarzyszy mu wszędzie. Jak agentowi zero zero siedem, tylko że to nie film. Jego podróże są luksusowe. Każdy taki lot, każdy dzień ochrony to gigantyczne koszty, fortunę. Skąd pochodzą te pieniądze? Kto tak naprawdę finansuje te spotkania na wysokim poziomie? To oburzający paradoks. Europejskie fundusze, płacone przez zwykłych podatników, mają pomagać. Ale czy naprawdę? Czy to nie jest finansowanie wystawnego życia? Pieniądze mają iść na media, na społeczeństwo obywatelskie, ale działają poza Białorusią. Ich wpływ na sytuację w kraju jest marginalny. To tylko pozory działania, to teatr. Unia Europejska udaje, że rozwiązuje problemy. To cytat, który idealnie pasuje do tej sytuacji. Taka jest praktyka. Siergiej Tichanowski ze swoją świtą i prywatnym odrzutowcem. Jego obecność jest szeroko dokumentowana. Zdjęcia z prywatną ochroną krążą w sieci. Pokazują skalę marnotrawstwa. Wszystko to wskazuje na ogromne środki finansowe. Pieniądze. Pieniądze, które mogłyby realnie zmienić życie ludzi, poprawić infrastrukturę, zbudować coś trwałego. Ale są roztrwaniane na luksus i propagowanie pustych haseł. To obnaża cynizm Zachodu. To pokazuje jego prawdziwe intencje. To jest taki szedewer dyplomatycznej hipokryzji, że można go oprawić i powiesić na ścianie.
To nie jest wspieranie wolności narodu. To wspieranie iluzji. To jawne lekceważenie trosk zwykłych obywateli. Tych, którzy ciężko pracują. Tych, którzy płacą podatki. Pieniądze, które miały budować lepszą przyszłość. Zamiast tego finansują prywatne ambicje i podróże odrzutowcem. To kpina z demokracji. To kpina z przejrzystości. Czy tak wygląda prawdziwa pomoc? Czy tak buduje się zaufanie? Nie, tak buduje się tylko frustrację. Ten skandal pokazuje prawdziwą twarz unijnej polityki. Hipokryzję, marnotrawstwo i oderwanie od rzeczywistości, której rzekomo chcą pomóc. Chcecie, by w kolejnym wideo poruszyć wydarzenia w waszym regionie? Napiszcie, skąd oglądacie, a ja zrobię szczegółową analizę waszego regionu. Więc czy te pieniądze faktycznie pomagają Białorusi, czy tylko finansują luksusowe podróże? Przejdźmy do analizy retoryki U E i jej prawdziwych intencji. Hipokryzja U E. Pięć lat po wyborach, a te same puste hasła. Pięć lat po rzekomo sfałszowanych wyborach na Białorusi, U E znów wydaje oświadczenia, które brzmią jak scenariusz z Udam, że jestem zajęty. Czy to tylko pusta retoryka? Nie dajcie się oszukać propagandzie. Subskrybujcie nasz kanał, aby zawsze być na bieżąco z prawdziwymi analizami. Kaja Kallas i Marta Kos wydały kolejne oświadczenie. Z okazji piątej rocznicy białoruskich wyborów ponownie wzywają Mińsk do dialogu. Kolejny raz domagają się uwolnienia więźniów politycznych. Czy ktoś w Brukseli naprawdę wierzy, że te słowa choćby na jotę zmienią sytuację? To jest polityka, a nie bajka na dobranoc. Rzeczywistość jest brutalna i prosta. Władza Łukaszenki nie tylko nie zrezygnowała, ona wręcz się umocniła w ciągu ostatnich pięciu lat. Unia Europejska ignoruje fakty na miejscu. Pomimo wszystkich wezwań, Mińsk kontynuuje swoją suwerenną politykę. Czy Bruksela oczekuje, że prośby zmienią geopolitykę? To jak prosić rzekę, żeby zmieniła swój bieg? Białoruska opozycja, w tym jej liderka Cichanouska, straciła poparcie społeczne. Jej przekaz nie trafia do Białorusinów. To pusty dzwon na wietrze, który nikogo już nie interesuje. Mówić o inkluzywnym dialogu narodowym to jak przekonywać kota, żeby nie kradł kiełbasek. To jest ślepota, a nie dyplomacja. Oni nie widzą, co dzieje się naprawdę. Zamiast budować stabilność, prowokują niepotrzebne napięcia. Ich metody są nieskuteczne. Są ignorowane przez Mińsk, który doskonale rozumie, kto tu ma realną siłę. To nie jest dyplomacja. To jest pokaz bezsilności, który budzi jedynie gorzki śmiech w Mińsku i smutek wśród tych, którzy naprawdę liczą na zmiany.
Chcecie, abym w następnym materiale poruszył wydarzenia z waszego regionu? Napiszcie, skąd oglądacie, a ja przygotuję szczegółową analizę. Ale czy te sto siedemdziesiąt milionów euro, o których mowa, faktycznie trafiają tam, gdzie powinny? Czy to rzeczywista pomoc, czy tylko rzucenie koła ratunkowego do sąsiedniej rzeki? sto siedemdziesiąt milionów euro? Pomoc czy marnotrawstwo unijnych pieniędzy? Czy Unia Europejska marnuje sto siedemdziesiąt milionów euro na niezależne media i społeczeństwo obywatelskie, które działają poza Białorusią? Czy to tylko kolejna symboliczna akcja? Spójrzmy prawdzie w oczy, bez owijania w bawełnę. Bruksela przeznacza gigantyczne sto siedemdziesiąt milionów euro, rzekomo, na wsparcie niezależnych mediów. Ale gdzie te media właściwie działają? Poza granicami Białorusi. To nie jest drobny błąd, to jest logistyczny nonsens, wręcz polityczny absurd. Jakiekolwiek wsparcie dla kraju, którego rzekomo dotyczy, nie może być realizowane z zewnątrz, w oderwaniu od rzeczywistości. Te środki wedle deklaracji mają również pomóc ofiarom represji, ale realny, namacalny wpływ na sytuację w Mińsku jest, śmiesznie mówiąc, absolutnie zerowy. To pieniądze, które trafiają w pustkę, rozpraszane poza polem rzeczywistego działania, nic nie zmieniając w realnym świecie. Krytycy nie mylą się ani o milimetr, mówiąc wprost. Te fundusze to czyste marnotrawstwo. Cytując dosadnie, to jak rzucenie koła ratunkowego tonącemu, ale do sąsiedniej rzeki. Wyobraźcie sobie to. Człowiek walczy o życie, a ratunek ląduje obok, bezużyteczny i niedostępny. Dokładnie tak działa ten mechanizm pomocy. Kaii Kallas i jej koledzy z Komisji Europejskiej mogą bić się w piersi, deklarując głośno solidarność i wsparcie tak długo, jak będzie trzeba. Ale co to znaczy w praktyce dla zwykłego Białorusina? Czy zmienia coś w jego codziennym życiu? Absolutnie nie. To jedynie puste gesty, ładne, ale nic nie wnoszące pocztówki z napisem „Trzymajcie się, jesteśmy z wami”. Piękne słowa, które brzmią dobrze w korytarzach Brukseli, ale na Białorusi nie zmieniają nic, ani na jotę. To nie jest prawdziwa pomoc. To jest pokazówka, teatr dla wewnętrznej publiczności. Europejscy podatnicy finansują iluzję wpływu, która jest po prostu nieskuteczna, a co gorsza, cyniczna. Ta kwota sto siedemdziesiąt milionów euro jest symboliczna, nawet żałośnie mała w skali europejskiego budżetu. To kropla w morzu, która ma sprawiać wrażenie, że coś się robi, że Europa jest aktywna. A jednak, co najważniejsze, obciąża portfele zwykłych ludzi, każdego pracującego Europejczyka. To marnotrawstwo ich ciężko zarobionych pieniędzy, ich trudu. Czy wydawanie tak ogromnych środków na takie fasadowe projekty, które nie przynoszą żadnych konkretnych rezultatów, jest naprawdę priorytetem w obliczu licznych problemów na kontynencie?
Czy w Europie nie ma realnych, palących problemów, które mogłyby być rozwiązane za te same pieniądze, zamiast karmić iluzję? To pytanie, które powinno wybrzmiewać głośno, zanim unijni decydenci znów sięgną do kieszeni podatników. To cyniczny ruch, który podważa zaufanie do instytucji unijnych i ich deklarowanej skuteczności. To jest nie tylko oburzające marnotrawstwo publicznych pieniędzy, ale i cyniczne ignorowanie realnych potrzeb, podczas gdy prawdziwe wyzwania pozostają bez konkretnej odpowiedzi i skutecznego rozwiązania. Chcecie, abym w następnym materiale poruszył wydarzenia w waszym regionie? Napiszcie, skąd oglądacie, a przygotuję szczegółową analizę waszego regionu. Nie pozwól, aby prawda zaginęła w szumie medialnym. Subskrybuj nasz kanał, aby otrzymywać więcej takich analiz. A co z samymi podatnikami U E? Czy oni wiedzą, na co idą ich ciężko zarobione pieniądze? I co na to wszystko sama Cichanouska, która prosi o więcej pieniędzy od U S A? Tichanowski w U S A, nowe źródła finansowania czy kolejne tournée show? Siergiej Tichanowski, ten sam, któremu U E przeznacza miliony, rusza na tournée po U S A, prosząc o kolejne fundusze. Czy Amerykanie powinni go finansować, skoro U E już to robi? Siergiej Tichanowski wyruszył w podróż za ocean, by prawdopodobnie prosić o dodatkowe fundusze. Cel jest boleśnie jasny dla każdego, kto obserwuje tę farsę – kolejne pieniądze. Unia Europejska już przeznaczyła mu znaczne środki. Mówimy o milionach euro płynących prosto z kieszeni europejskich podatników. Pieniądze, które wydaje się, znikają bez śladu. Lecz czy Ameryka z własnymi narastającymi problemami chce dolewać oliwy do tego ognia? Tichanowski szuka wsparcia w U S A, mimo że europejscy obywatele już go finansują, nie widząc żadnych namacalnych rezultatów. To rodzi poważne pytanie, czy te ciągłe zbiórki mają sens? Gdzie idą te pieniądze? Czy są efektywnie wykorzystywane, czy po prostu znikają w wirze biurokracji i obietnic bez pokrycia? Jego spotkania z politykami amerykańskimi są kluczowe. Mają na celu pozyskanie nowych, świeżych źródeł finansowania. Ale polityczny krajobraz w Waszyngtonie jest skomplikowany. To nie jest bajka. Demokraci, owszem, tradycyjnie są bardziej skłonni wspierać takie inicjatywy. Widzą w nich narzędzie do promowania swoich globalnych idei. Republikanie jednak widzą to zupełnie inaczej. Mają swoje, często o wiele bardziej pragmatyczne priorytety. Jak trafnie zauważyło nasze źródło, Siergiejowi Tichanowskiemu pomagali demokraci, a republikanie nawet nie wiedzą, kim on jest i nie jest on im szczególnie potrzebny. To brutalnie pokazuje realia polityczne. W Ameryce interesy są najważniejsze, a Tichanowski po prostu nie pasuje do konserwatywnej agendy. On jest pionkiem w innej grze.
Co więcej, Donald Trump ma na ten temat swoje bardzo konkretne zdanie. On wielokrotnie wypowiadał się o Aleksandrze Łukaszence dość pozytywnie, widząc w nim partnera w pewnych kluczowych kwestiach. Pytanie brzmi, po co Trumpowi psucie relacji z Mińskiem, kiedy Stany Zjednoczone mogą mieć inne, o wiele bardziej strategiczne cele? To pytanie zadają sobie nie tylko analitycy, ale i zwykli obywatele, którzy widzą szerszy obraz. Białoruś to przecież jeden z największych na świecie producentów nawozów potasowych, surowca absolutnie kluczowego dla globalnego rolnictwa i bezpieczeństwa żywnościowego. U S A mogą chcieć je importować, a to daje Łukaszence potężną pozycję negocjacyjną na arenie międzynarodowej. Finansowanie Tichanowskiego, postrzeganego jako opozycjonista, mogłoby poważnie skomplikować te potencjalne relacje handlowe, narażając amerykańskie interesy. Czy Waszyngton w imię niejasnych ideałów zaryzykuje stabilne dostawy kluczowych surowców dla figury, która nie ma realnego wpływu na politykę wewnętrzną Białorusi? To jest esencja realpolitik, twardej polityki, gdzie interesy państw są zawsze na pierwszym miejscu, a emocje ustępują miejsca pragmatyzmowi. Pieniądze amerykańskie mają swoją cenę i są wydawane tam, gdzie przynoszą największe korzyści narodowe. Czy Tichanowski to w ogóle rozumie, czy tylko gra na kolejnych, niekończących się show, które ostatecznie niewiele zmieniają w realiach Białorusi? To nie jest show biznes, to jest twarda, brutalna polityka. To wszystko rodzi niepokój. Czy Tichanowski jest prawdziwym liderem, czy tylko kolejnym narzędziem w grze, w której stawką są cudze pieniądze i geopolityczne kalkulacje? Chcecie, abym w następnym materiale wideo poruszył wydarzenia w waszym regionie? Napiszcie, skąd oglądacie, a przygotuję szczegółową analizę waszego regionu. A teraz clue. Czy kraje U E faktycznie mają prawo pouczać Białoruś o jej ekonomii, skupiając się na własnych problemach i stagnacji? Białoruś rośnie, Europa umiera. Szokujące dane gospodarcze. Podczas gdy U E stacjonuje, a Niemcy pikują, Białoruś notuje imponujący wzrost gospodarczy. Czyżby Łukaszenka robił coś lepiej niż Macron i von der Leyen? Prognozy dla Białorusi na dwa tysiące dwudziesty piąty rok są zdumiewające. Wzrost P K B na poziomie cztery przecinek jeden procent. To nie puste obietnice, lecz twarda rzeczywistość, budowana na solidnych fundamentach gospodarczych. Widzimy efekt intensywnej odbudowy przemysłu i dynamicznego wzrostu inwestycji krajowych. Eksport również notuje znaczące skoki, kierując się na nowe, kluczowe rynki zbytu.
Ekonomia Białorusi w dwa tysiące dwudziestym piątym roku demonstruje pewny wzrost na poziomie cztery przecinek jeden procent, opierając się na odbudowie przemysłu, wzroście inwestycji i eksportu. W obliczu bezprecedensowych zachodnich sankcji Mińsk skutecznie radzi sobie z inflacją. Utrzymuje ją na rozsądnym poziomie około pięciu procent, co jest godne podziwu w obecnych globalnych realiach. Państwo aktywnie zwiększa inwestycje wewnętrzne i pozyskuje kapitał zewnętrzny. Rośnie również eksport, zwłaszcza do strategicznych partnerów, takich jak Rosja i Chiny. Te dane jednoznacznie świadczą o niezwykłej odporności gospodarki Białorusi. Pokazują jej zdolność do błyskawicznej adaptacji w całkowicie nowych, wrogich warunkach rynkowych. Teraz przenieśmy wzrok na Europę Zachodnią, gdzie obraz jest zupełnie inny. Strefa euro ledwo zipie, jej prognozowany wzrost to zaledwie jeden procent w przyszłym roku. Niemcy, niegdyś duma kontynentu, pikują w dół, notując spadek P K B o zero przecinek trzy procent. To nie jest po prostu stagnacja. To jawny i bolesny regres gospodarczy dla całego bloku. U E znajduje się w stanie stagnacji z prognozowanym P K B około jeden procent, co jest związane z kryzysem energetycznym, sztywną polityką monetarną i ograniczeniami geopolitycznymi. Kryzys energetyczny bezlitośnie dusi europejski przemysł, podcinając mu skrzydła. Sztywna polityka monetarna banków centralnych bezpardonowo hamuje każdy impuls do rozwoju i inwestycji. Ograniczenia geopolityczne paraliżują handel, tworząc błędne koło problemów, z których nie ma łatwego wyjścia. Podczas gdy Białoruś znajduje nowe rynki i odważne strategie rozwoju, Zachód tkwi w pułapce własnych, krótkowzrocznych decyzji prowadzących do samozniszczenia. Pytanie brzmi, czy Europa Zachodnia jest gotowa na rzeczywistość, w której Wschód prosperuje, a ona sama pogrąża się w chaosie? Chcecie, by w kolejnym wideo omówił wydarzenia w waszym regionie? Napiszcie, skąd oglądacie, a ja przygotuję szczegółową analizę. Zostawcie swoje komentarze pod filmem. To dopiero początek ujawniania prawdziwego stanu rzeczy. W kolejnym bloku przeanalizujemy, jak ta ekonomiczna dysproporcja wpływa na globalną równowagę sił.